No i mamy to. Pierwszy w tym sezonie zimowym akcent śnieżny na północy naszego kraju. Opady śniegu występują okresami od wczoraj, głównie w województwie pomorskim, ale również miejscami w województwach sąsiadujących. Są to opady śniegu mokrego, lepkiego, przeplatane opadami deszczu ze śniegiem, miejscami tylko samego deszczu. Także aura zrobiła się taka przedzimowa, na drogach przez to jest trochę niebezpiecznie. Uważajcie, dostosujcie prędkość do panujących aktualnie warunków meteorologicznych. Takiej aury spodziewamy się w całym kraju do soboty. Od niedzieli zmiana pogody na bardziej jesienną, troszeczkę zrobi się nam cieplej, w związku z czym te opady śniegu zanikną. Jestem teraz w Gdyni, zbliża się godzina szesnasta, delikatnie pada mokry śnieg i taką pogodę mamy tutaj w Trójmieście już od wczoraj. Rzut oka na cumulonimbusa, z którego w tej chwili pada przelotny śnieg tutaj w Gdyni na Witominie. Śliczne, majestatyczne chmury. I jak zwykle przypominam, szczegółowe i aktualne prognozy pogody znajdziecie w serwisie meteo kropka i m g w kropka p l.